Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, zachęcam, żeby usiąść. Ja jestem ksiądz Karol Mazur z parafii Świętej Rodziny, przyjeżdżam z Chełma i bardzo się cieszę, że mogę tu się z wami spotkać, bowiem rozumiem, że gromadzi nas tutaj święty Jan Paweł drugi i temat Światowych Dni Młodzieży. A mnie osobiście nasz papież Polak jest bardzo bliski, chociaż myślę, że każdemu z nas. Ale żeby troszeczkę wprowadzić was w ten temat dzisiejszego spotkania, to może zacznę od tego, że święty Jan Paweł drugi jest jednym z trzynastu patronów, którzy zostali wskazani przez komitet organizacyjny, który zajmuje się przygotowaniem Światowych Dni Młodzieży w Lizbonie. I wśród tych trzynastu świętych, czy błogosławionych, znajdujemy zarówno młodych świętych, którzy są przykładem dla młodych ludzi, jak żyć wiarą na co dzień, ale są także ci, którzy są świętymi pochodzącymi z tego kraju, z Lizbony, dokładnie z Portugalii. Nie wiem, czy wiecie, ale w gronie tych trzynastu świętych i błogosławionych jest święty Antoni z Padwy, który nie pochodzi z Padwy. Ten święty, o którym mówimy, że jest patronem rzeczy zagubionych, tak naprawdę pochodzi z Lizbony. I w Padwie spędził swoje ostatnie lata życia, ale tam akurat, można powiedzieć, najbardziej się zapisał w dziejach Kościoła i stąd po dziś dzień mówimy o nim jako świętym Antonim z Padwy. Ale także wśród tych patronów są święci, którzy mieli wielki wpływ na dzieje Kościoła, czy to w regionie, czy gdzieś, można powiedzieć, ogólnie w Kościele powszechnym. Jednym z takich świętych, a może przede wszystkim, jest święty Jan Paweł drugi. To ten święty, którego tak naprawdę, o którym mówić cokolwiek jest bardzo trudno. Dlaczego? Dlatego, że to jest święty, o którym praktycznie my wszystko wiemy. Ale z drugiej strony to jest też dla nas wielkie zadanie, żeby to, co wiemy o Janie Pawle drugim, przenieść na nasze codzienne życie. Z jednej strony jego życie jako młodego chłopaka, jako księdza, czy też jako papieża. Zarówno jego osobowość, charakter, nauczanie, czy to, jak żył wiarą w Boga, to wszystko to, co wiemy o Janie Pawle drugim, jest piękne, bo rzeczywiście widzimy w postawie świętego Jana Pawła drugiego przykład wielkiej wiary, wielkiej ufności, wobec Boga. Widzimy także zawierzenie, które było w życiu Jana Pawła drugiego widoczne, szczególnie w słowach totus tuus, które kierował dłonie, które kierował w stronę Matki Bożej. I można powiedzieć, że święty Jan Paweł drugi tak naprawdę spina klamrą też i całe nauczanie Kościoła, bo o czymkolwiek byśmy nie mówili, co się odnosi do naszej wiary, to o tym mówił święty Jan Paweł drugi. I teraz to wszystko jest nam zadane, żebyśmy my jako młodzi ludzie, jako dojrzali chrześcijanie chcieli tym żyć. Chciałbym dzisiaj zaprosić Was do pewnej takiej refleksji nad pewnymi etapami życia świętego Jana Pawła drugiego, które myślę, że są pewnym nie tylko wzorcem dla nas, ale też taką zwykłą, prostą codziennością, w której, w którą, w której bierzemy udział, a która wydarzyła się właśnie w życiu naszego papieża Polaka. I najpierw chciałbym odnieść się do jego wczesnej młodości, bo święty Jan Paweł drugi, zanim został papieżem, zanim był hierarchą kościelnym, to przede wszystkim był małym, spokojnym chłopcem. Takim, który wychował się w bardzo pobożnej rodzinie. Jego rodzice, Karol i Emilia Wojtyłowie, to przecież obecnie kandydaci na ołtarze. To toczy się teraz proces beatyfikacyjny. I to też pokazuje, w jakim środowisku się wychował młody Karol, bo zyskiwał dużo matczynej ufności, dużo matczynej miłości od swojej matki, ale i dużo ojcowskiej troski od swojego ojca. I możemy powiedzieć, że z jednej strony było mu łatwiej, bo miał piękną, wspaniałą, kochającą rodzinę. Ale zobaczcie, że to, co jest zwykle w życiu piękne, szybko się kończy. I tak było w życiu młodego Karola, bo w bardzo młodym wieku zmarła mu jego mama. I wtedy Karol Wojtyła, tato Karola, zabrał go do Kalwarii Zebrzydowskiej przed obraz i powiedział Karolowi młodemu: to jest twoja matka, wskazując na Maryję. I młody Karol przeżył bardzo to spotkanie, przeżył bardzo te słowa ojca i z czasem, z biegiem lat zaczynał je coraz bardziej rozumieć, że Maryja jest rzeczywiście jego matką, co później w efekcie doprowadziło do tego, że kiedy był papieżem, mówił o sobie totus tuus, cały twój Maryjo. Ale to jest właśnie cały sekret Jana Pawła drugiego, że w jego życiu pewne rzeczy były osiągane przez niego etapami. Po prostu Jan Paweł drugi był bardzo cierpliwy. Był cierpliwy, a nam dzisiaj obecnie brakuje tej cierpliwości. Ale wróćmy jeszcze do jego dzieciństwa.
I oprócz śmierci mamy, kolejnym trudnym momentem w jego życiu było to, że on sam musiał się w, jakiś, w jakimś czasie przeprowadzić z tatem do z Wadowic do Krakowa. Tam studiował, poznawał nowych ludzi, nowe środowisko. Jako młody chłopak z Wadowic musiał się oswoić z nowymi ludźmi, zapoznać się z nimi, ale w Karolu ważną cechą była odwaga. On się nie bał wyzwań. I mimo że gdzieś może czasami po ludzku czuł się jakoś zmęczony, czy może zalękniony, to jednak zawsze miał siłę i odwagę. I później były jeszcze studia i druga wojna światowa, która w przypadku Karola Wojtyły odegrała niesamowitą rolę. W czasie, kiedy ludzie giną, kiedy doświadczają okrucieństwa wojny, to właśnie w życiu Karola podejmowane są najważniejsze decyzje. On wtedy był świetnie zapowiadającym się aktorem, ale zdecydował, że jednak chce być księdzem. I tak się stało. Wstąpił do seminarium i później możemy przyjrzeć się postawie Karola jako młodego księdza. Tego, który był bardzo otwarty na ludzi. Tego, który jak dostał pierwszą nominację do parafii wiejskiej, tam gdzie można było tylko się dostać praktycznie pieszo, to ani się nie załamał, ani się nie przestraszył, ani się w jakiś sposób nie obruszał na kogoś, na biskupa, że miał taka, taką, a nie inną nominację, tylko z odwagą przyjął tę decyzję biskupa. I oczywiście po jakimś czasie szybko biskup wezwał go na studia i dlatego, że był człowiekiem niezwykłego intelektu. Był to człowiek bardzo światły, który miał niezwykłą wiedzę, ale też potrafił zawiłe terminy teologiczne, filozoficzne tłumaczyć prostym językiem. I to później mu bardzo pomogło także w jego posłudze biskupiej, a także i papieskiej. I Karol w tym czasie, można powiedzieć ksiądz Karol, już wtedy później doktor, nie szczędził czasu dla młodzieży. Bardzo dużo czasu poświęcił młodzieży, bo organizował wiele różnych wyjazdów i to właśnie z tamtego czasu myślę, że zostało najwięcej wspomnień o księdzu Karolu, który jeździł z młodzieżą w góry, pływał na kajakach, czy odbywał wiele różnych wypraw pieszych. I wtedy młodzi zadawali Karolowi, księdzu Karolowi wiele różnych pytań. I to, co było najbardziej przejmujące w postawie księdza Karola, to to, że on nigdy nie obruszał się na kogoś, nie denerwował się jakimiś pytaniami, które może były nużące, męczące, które może go w jakiś sposób dziwiły, że młodzież ma takie, a nie inne pytania. I najważniejsza była zawsze prostota wypowiedzi księdza Karola. I to, co jest bardzo ważne w postawie jeszcze w tym czasie życia księdza Karola, to to, że on przede wszystkim miał czas dla ludzi młodych. Był zawsze dla nich otwarty. Zawsze był cierpliwy. Zawsze był wyrozumiały. Czyli on był tym pasterzem, którego ci młodzi właśnie takiego poszukiwali, takiego oczekiwali. Takiego, który będzie ich rozumiał, takiego, którego będzie, który będzie ich kochał, takimi, jakimi są. I wtedy wielu młodych ludzi szło w życie z radością, bo wiedzieli, co jest w ich życiu najważniejsze. A to księdzu Karolowi udało się pokazać, że najważniejszy jest Bóg. Bo teraz stajesz przed Bogiem jako człowiek i masz z, y, pewne wyzwanie wejść w relację z Bogiem. Z jednej strony słuchać Boga, tego, co On mówi do ciebie, a z drugiej strony samemu powiedzieć coś, co masz do powiedzenia Bogu. I teraz ksiądz Karol uczył dialogu, tego, jak z Bogiem rozmawiać. Z jednej strony mówić, z drugiej strony słuchać. I dzisiaj nam też w naszym życiu codziennym potrzeba tej umiejętności. Bo każdy z nas by coś chciał powiedzieć komuś, że ma taki problem, taką sprawę, to go boli, to go denerwuje. Ale trzeba zadać sobie zawsze to pytanie, czy ta druga osoba też nie ma takich problemów. Czy ja też przypadkiem nie zakrzykuję tej osoby? A może warto byłoby odwrócić tę rolę? Samemu powiedzieć, a co u ciebie, a nie tylko co u mnie. I to było bogactwo księdza Karola, ale także to, co się działo w życiu księdza Karola, to to, że on później te doświadczenia z jego kapłańskiej posługi, jeszcze może nawet jako studenta, doktora, i ta jego miłość do młodzieży później została, można powiedzieć tak, zrealizowana wtedy, kiedy był papieżem. Bo to właśnie już jako Jan Paweł drugi, to z inicjatywy naszego papieża zostały zorganizowane Światowe Dni Młodzieży.
I te Światowe Dni Młodzieży, które mamy dzisiaj, to zawdzięczamy jemu. Ale myślę, że warto jest w kontekście Jana Pawła drugiego mówić o Światowych Dniach Młodzieży jako tym wydarzeniu, którym Polska bardzo mocno uczestniczy. I chciałbym was zaprosić do takiej pewnej refleksji nad Polską, nad ojczyzną, nad ziemią, z której wywodzi się święty Jan Paweł drugi. Nasz Polak, papież, kiedy zawsze przyjeżdżał z pielgrzymką do Polski, całował ziemię jako znak jedności, radości, że przyjeżdża do macierzy. Bo on wiedział, że on z tej ziemi wyrósł. On wiedział, że ten kraj dał mu takie, a nie inne pochodzenie, takie, a nie inne wartości, taką, a nie inną wiedzę. I to było widoczne bardzo w życiu Jana Pawła drugiego, przywiązanie do Polski. I teraz zobaczcie, jak jedziemy na Światowe Dni Młodzieży, czy jak byliśmy w Krakowie, czy jak byliśmy w Panamie, czy będziemy w Lizbonie, mówię tak w kontekście tych miejscowości, bo miałem tę łaskę od Boga, żeby samemu być w tych miejscach, to inni nas patrzą nie tyle jako na Polaków, kraj w centralnej Europie, tylko patrzą na nas jako tych, którzy są rodakami Jana Pawła drugiego. Można powiedzieć nawet, że jesteśmy dziećmi Jana Pawła drugiego. I teraz patrzą nas, na nas jako tych, którzy noszą w sercu to dziedzictwo, o którym tak Jan Paweł drugi mówi pięknie, któremu na imię Polska. I Jan Paweł drugi potrafił to sobą prezentować. I teraz swoją miłość do ojczyzny, swój patriotyzm. I my też, moi drodzy, jesteśmy zaszczepieni tą miłością od Jana Pawła drugiego i zaproszeni do tego, żeby tak kochać Jana Pawła drugiego. I też jednocześnie kochać Polskę. Właśnie przez to, że jesteśmy jego rodakami. I, i w tym wszystkim najważniejsze jest też to, to musimy pamiętać, nasza wiara. To, jak, jak wierzymy. Nam się gdzieś tam nieraz przyjęło tak, że jak pojedziemy na Światowe Dni Młodzieży, zobaczymy inne kraje, które klaszczą, które śpiewają. O, szkoda, że tak u nas nie ma. Ale zapominamy o tym, że to jest yy, takie przeżywanie wiary tamtych ludzi. My wiarę przeżywamy inaczej, spokojniej, bo taka jest nasza mentalność, taka jest nasza natura. Ale z drugiej strony, jak już pojedziemy tam, to możemy pokazać swoje prawdziwe oblicze też poniekąd i nawet przekrzyczeć Meksykanów w autobusie, bo nam się to nieraz w Panamie udawało. Tak więc to jest też yy, piękne i też w ten sposób, jadąc na Światowe Dni Młodzieży, też poniekąd dajemy swoje świadectwo tego, kim jesteśmy.
I jeszcze mówiąc o Janie Pawle drugim, a nawet przechodząc na temat tych Światowych Dni Młodzieży, bo tak już trzeba kończyć powoli, to yy, chciałem powiedzieć wam o takiej jednej refleksji, bo pamiętam przygotowania do Światowych Dni Młodzieży w dwa tysiące szesnastym roku. Ówczesny prezes K S M-u prowadził jedną z konferencji nauk e, dla nas księży, czy nawet osób świeckich, która była wtedy, i powiedział jedno takie bardzo fajne zdanie, po dziś dzień pamiętam, że jest jedna osoba, która jest najważniejsza podczas Światowych Dni Młodzieży. I nie jestem to ja, nie jest to Belg, który przyjeżdża, czy tam Francuz, nie jest to Jan Paweł drugi, ale w Światowych Dniach Młodzieży najważniejszy jest Jezus Chrystus. I tak samo w posłudze Jana Pawła drugiego to też było piękne, że yy, może mówić, że Jan Paweł drugi jest najważniejszy i tak dalej, to prawda, ale on cały czas był w cieniu Jezusa Chrystusa. I to, co my wszystko będziemy czynić, przygotowując się do Światowych Dni Młodzieży, czy uczestnicząc w Światowych Dniach Młodzieży, to mamy pamiętać, że mamy być w cieniu Jezusa Chrystusa, bo On ma być dla nas najważniejszy. I dlatego, moi drodzy, zachęcam was, żebyście właśnie tak patrzyli na Jana Pawła drugiego. Z jednej strony pasterza wielkiego, ale i sługę pokornego. Takiego, który potrafił być prosty w komunikacji, w rozmowie z młodymi, a jednocześnie też wytrawnym filozofem, teologiem w rozmowie z uczonymi. Ale to wszystko się brało, jeszcze raz powtarzam, z jego wielkiej, wielkiego intelektu, ale też i wielkiej wiary. I to jest właśnie bogactwem i zachęcam was do tego, żeby kiedy będziecie myśleć, zastanawiać się o Janie Pawle drugim, to z jednej strony sami go proście o pewne wstawiennictwo, proście go o pewne łaski, ale też sami starajcie się czytać, zdobywać wiedzę na jego temat. Bo my dzisiaj gdzieś tam troszeczkę sprowadzamy Jana Pawła drugiego do kremówek, które są bardzo popularne i smaczne. I dobrze, bo też trzeba sobie umieć w życiu, umieć sobie w życiu pewne rzeczy osłodzić. Ale też trzeba od siebie pewnych rzeczy wymagać. Tak jak kiedyś Jan Paweł drugi mówił, gdyby inni od was nie wymagali, wy sami od siebie wymagajcie. Na koniec chciałbym was zaprosić do tego, żebyśmy później już po adoracji, po czuwaniu, mogli przeżyć takie spotkanie wyjątkowe sam na sam z Janem Pawłem drugim, bo przywiozłem z parafii Świętej Rodziny relikwie naszego papieża. Będzie możliwość ucałowania. Jeżeli ktoś nie będzie chciał ucałować, może po prostu podejść i po prostu się na tę relikwię popatrzeć. Też myślę, będzie to dobry czas, ale to już na zakończenie po, po pieśni na koniec. Dobrze. Zapraszam teraz wszystkich do e, czuwania i prosimy Scholę, która pięknie śpiewa i animuje nasz śpiew, żeby nas to czuwanie wprowadziła.